Hej, tu Game Inga i witajcie w następnym odcinku M S P. E, tak, jest ze mną gość specjalny, którego bardzo dobrze znacie. <laughs>
Kicia, cześć.
E, a więc okej. Logujemy się.
Ym,
Dobra. E, a więc dzisiaj różne rzeczy sobie porobimy, a więc tak, przed chwilą e, coś e, Kicie hakowali. E, dobra, jeszcze sobie sprawdzimy.
dostałaś nowe konto, które zaraz wam pokażemy.
Tak.
Włącz jeszcze nową kartę i nowe, nowe M S P.
Okej.
No.
Mysio, mysio! <laughs> Numer. Nie wiem, czy się...
Bijemy się. Kurczę, ja on... A jak będzie się ładować, to w tym czasie, w tym czasie y, wejdziemy na chwilę na Indiaka.
O, frugo!
Tak, to konto nazywa się... Tylko zaczekaj, zastopuj na chwileczkę.
Mm.
Zastopuj na chwileczkę.
Okej.
Nick, proszę, bo...
A więc zalogujemy się na konto, które mi Kicie dała.
Bo wygrała konkurs. Zaraz wa-, wam pokażę artbook.
Tak, bo tutaj coś mi w, w oliwkę wchodziła. Dobra, nieważne, jaka oliwka, nieważne.
Taka oliwka ze szkoły, ta jedenaście, oliwka sto dziesięć, co tam była.
Mhm. E, dobra, no to okej, umowę mamy.
To jest artbook konkurs.
Tak, ale ja nie złam, już nie będę wchodzić, okej? A więc dobra, oliwka będzie miała za swoje i będzie na odcinku. Hej YouTube! Pozdrawiam Kicie! <laughs> A więc okej. Okay. Aktywność tutaj. Aha. O, otrzymam autografy od Oliwki. Właśnie tej.
Pokaż jej profil, widzą, kliknij na nią. A dobra, pokaż teraz art na konkurs.
Hmm.
O, to właśnie ona.
Okej. Sobie tańczę.
Pokaż teraz artbook, który zrobiłeś na konkurs, niech zobaczą. Chodziło o to, żeby ogólnie zrobić, ale to było na, na Indziaku.
Aha, dobra, to ja już tutaj sobie... Czekaj, czekaj, czekaj.
Ale nie masz Indziaka przecież znajomych.
Kurde.
I tak to mi się nie wyszuka. No właśnie.
No wejdź na Indziaka i pokaż.
Dobra. A więc ja się już zaloguję, jak będę na Indziaku.
No ale przecież masz na drugim tym.
Boże, Inga, Inga, opanuj się. E, jak coś, to coś za odgłosu w tle, ale... No ale i tak na razie ich nie ma. Dobrze.
Um, tak, chodziło o to ogólnie, żeby zrobić na jak najbardziej creepy artbook, jak najbardziej fajny artbook, jak najbardziej pomysłowy artbook i Inga właśnie taki zrobiła. Możesz opisać.
Dobra, tutaj są jakieś... Dobra, tutaj jest chłopak znajomy raczej, um, uwięziony w różnych, w różnych takich niefajnych <laughs> rzeczach, bym powiedziała.
W cierniach czy czymś tam.
Aha, e, tutaj mamy napis: zostałeś uwięziony. Ha, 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 ha.
Jak taka um,
Jednak dziewczyny creepy mają coś w sobie. <laughs>
i Inga. E, tło jest fajne, tam też było coś takie, jak siostry, kliknij to jak siostry.
Kurde, no dobra. I jesteśmy jak siostry.
Też włączyła się, kiedy nie miała V I P a i od razu teraz ładnie wygląda.
Mhm.
Ale identyczne jesteśmy. Te włosy, te same usta, te same stroje kąpielowe.
<laughs>
<laughs>
W innych kolorach, ale te same. Boże, ten sam kolor włosów.
Ale naprawdę. Nie mówię.
Teraz, jak widzicie, zmieniłam. <laughs>
A pokaż nowe ubrania w ogóle widzom.
Dobrze, dobrze. A więc tak, Vivek. Jeszcze cztery dni.
Ale i tak był fajny.
Tak.
Teraz włosy pokaż.
Dobra, ja już tutaj się rozbiorę, nie wiem czemu. Jakieś ubranka sobie wzięłam.
Od razu przebierzesz. Yy, bierzemy włosy. Yy,
Pamiętacie w tym jak siostry, jak siostry, jak siostry. <laughs> Dobra, ja może sobie już ubiorę te włosy, jeszcze mam takie, takie, takie i takie.
<laughs> Ale ubierz te pierwsze, bo są fajne.
No dobra. Te?
Te, no te, co masz teraz?
Aha, dobra. He, dobra. A więc akcesoria.
Nie, te co miałaś, te brązowe.
Jakie?
Kolorowe te takie.
Aha. Ui. Dobra.
Jak Banshee. <laughs>
Eł. No, jestem piękna, jestem piękna.
Torebeczkę i okularki.
Dobrze.
I okularki.
Dobrze, już. Już się robi.
Dobra, a więc mam tutaj takie buciki.
Buty daj te takie białe.
Okej. Tutaj mam spodenki, nie spodenki.
Spodnie daj te takie czarne. Ale te, te, o te. Te.
I te różne bluzeczki.
Bluzeczkę daj...
Uuu,
Ym,
jak siostry.
już ci mówię, na tamtej stronie.
Mhm.
Y, tą taką kolorową. Tą różowo-żółto-zieloną.
To?
O tą, no.
Okej. No ładnie, ładnie, ładnie mnie wystylizowałaś. <laughs>
I idź do klubu V I P.
Okej, zaszalejemy.
Ale napisz Simon, że nagrywasz.
Okej.
Ale zaraz, jeszcze nie, bo jeszcze, bo jeszcze nie masz dużo znajomych.
Mhm.
Idź po znajomych, jak będzie dużo znajomych online, bo na razie jestem tylko ja, to wtedy ten. Idź do klubu V I P-ów.
Mhm. Dobra, tylko jesteś ty! Łe! <laughs> Obojniak numer jeden. To jest właśnie ono, to jak one stworzył. Różne te obojniaki, żebyście, byście chcieli wiedzieć. Tak jest coś tylko to. Łe. No dobra, zrobię cięcie, chociaż nie, dobra, jedna osoba nie, ale no jak tam...
Nie, nie rób cięcia, idź do klubu V I P-ów, znajdź przyjaciół i oni będą online, nie?
Aha, <laughs> Inga. Jej, kiwit.
Tak się pokazać można.
Olek siedemdziesiąt jeden A. Hmm.
Napisz im siemka, szukam znaj, albo coś w tym stylu.
Albo czekaj, nagrywam, to od razu będą do mnie.
Nag... Napisz nagrywam, zapraszajcie do znaj.
Dobra.
Do Zany napisałaś.
Zam.
Zaproś parę osób. Not a crazy girl, like it's over, money over.
Dobra. Buniczki.
Now, now, when now we're crazy out.
Uuu, komuś się oświadczył. Oświadczył.
Now we're crazy out.
Ui, tutaj.
Zaproś parę osób.
Dobra. Powiedzmy only things.
Crazy out like water, rider, rubber, rider, rider, crazy out like water.
Teraz, aha, no w sumie musi być.
No one
A tak w ogóle dobiłam ósmy level, tak? Przyjmujcie za zaproszenie. O, o, właśnie tych poszukujesz znajomych, to ja ciebie z chęcią zaproszę.
on the crazy out, I can so go, rubber, over, water, rubber, rider, rider, rider.
Is over,
W oczekiwaniu na odpowiedź. Powinnaś mnie zaprosić, bo tutaj masz taki status, no to no, raczej by ci mnie zaprosiło.
Napisz nagrywam.
Nie.
Nagrywam. Kto chce być na odcinku, niech zaprosi.
Nie wiem, czemu dużo mi teraz.
Odejdź ty.
Okej, mamy, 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 mamy jedną. Mamy jedną osobę.
Ale jeszcze nie pisz tego statusu, bo nie ma po co. Nie wiadomo, czy nawet ona zaprosi.
Mhm.
Znaczy napisze.
Okej, i raczej ktoś powinien być. Eee, ile już nagrywamy? dziewięć minut! O, wow, wow. Dobra, myślę, że zaraz skończymy już, naprawdę.
Ale przecież możesz więcej niż dziesięć minut.
Wiem. Zapraszam do znaj. No właśnie! No właśnie. Kto to mówi? Kto? Ty, dobra.
Tamta różowa! Kolejny znajomy zaprosił.
O! Jej!
Odcinku pozdrawiamy!
Yeah! Czy to czawiec, czy to maj? Zapraszajcie mnie do znaj! <laughs> Fajny wierszyk! <laughs> Pozdrawiam, wersję.
I zapraszamy do znajomych.
Zapraszamy! Yeah.
Jeżeli przyjmie, będę bardzo szczęśliwa. Dobra. I ty też pewnie. Zapraszam, kogo idzie. Na pewno ktoś przyjmie.
Dobra, aha, dobra, ty jesteś ty wersja.
O, to ona też ma V I P-a takiego yy, zwykłego. V I P-ek na tydzień! Ona ma tego co my. Ale, ale, ale chyba ma nie z oferty. Ale zaprośmy ją, ona jest fajna.
Dobra.
<laughs> Nie, nie znam jej, ale jest fajna. <laughs>
<laughs> Wipek na tydzień, jupi, no jupi, jupi.
No już się kończy, znaczy.
Uuu, uuu, graffiti. <laughs> O, fajnie, jakie fajne.
O, o, nowy znajomy, znajomy, znajomy.
Co to będzie? O, Daria, dobra, Daria. Daria.
Zaproś tą zielono-czarną.
E, którą? Tą?
No.
To jest Gabriela Walsiak dziewięć. E, kto to jest?
Walcia.
Alicja, czekajcie. Kogoż to tu masz, znaj. Alicja Glowacka dziewięć. O, kto zaprasza? O, Ala Violetta dwadzieścia trzy kul.
Zaraz będziemy mogły normalnie.
Ktoś mi ciągle wchodzi na konto.
Ale wejdź w tą taką, pamiętasz, którą?
To?
I ją zaproś do znaj.
Okej.
Jakiego ty masz wipkę? Czekaj. Tu, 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 tu. Dobra, zapraszamy. Zbierasz grafę, okej. Hej, potrzebuję pomocy w boosterze. Za dwa dni kończy mi się V I P. Nie, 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 a mi za cztery, no fajnie.
Dobra, napisz ten y, status y, już y, Diamond.
Czekaj. Albo dobra, mu napiszę, jesteś na odcinku, tak powiadamiam cię. Olku.
A weź ten status Diamond, bo masz jeden diaks akurat.
U.
A w ogóle skarbonkę zobacz. Może coś się w niej uzbierało.
Już patrzymy, już patrzymy. Uuu!
No widzisz?
Dyszka, dyszka z kasy. Aster w końcu.
Jeszcze sześćset czternaście z tego.
Mhm.
Coś jest. O, widzisz, jak level podskoczył już trochę.
Dobra.
Dobra, idź pisać ten status Diamond, póki jeszcze mamy parę osób, które mogą napisać. Ale Diamond status, nie ten normalny, Diamond.
A, a jak się te diamond pisze, bo ja nie wiem.
Zamknij czat. I w ogóle wyjdź z czat.
Mhm.
Cofnij, daj. Sklep. Zakupy, w sensie.
Mhm.
Yy, sklep Diamond. I taki jest też Diamond, jest taka chmurka za jeden diament.
Mhm.
O. I tutaj napisz, ale czekaj, napisz tak, nagrywam. Dużych może być.
Dużo wszystko?
No. Ale czekaj, jeszcze nie koniec. Spacja. To powie hej YouTube. I jeszcze nie. I zmień kolor, na jaki tam chcesz.
Mhm. Fioletowy albo dobra.
Albo czerwony. I jeszcze nie. I daj animację tą, co masz teraz. Animację. I uśmieszek na twarzy jeszcze.
A. Mhm.
Pozy. To było w pozy. I jeszcze uśmieszek na twarzy.
Okej.
W sensie wiesz.
Mhm.
Tą minę. Albo zaskoczony daj tym razem. Zaskoczony daj. No i wyślij.
Jej! <laughs> Dobra.
Nagrywam. Kto powie hej, ty.
Yeah.
Ale to tylko przez dwadzieścia sekund.
Mm.
Ale przynajmniej wiesz.
O, pozdrawiam cię bardzo serdecznie.
I weź to odśwież, bo patrz, co tam się zrobiło teraz. Nagrywam to powiem hej YouTube i co teraz robisz. No i odśwież.
Okej. Ja już nagrywam piętnaście minut. No, może myślę, że już skończymy odcinek i do zobaczenia w następnym odcinku. No i pa! Pożegnaj się.
Pa!